Mam być szczery? Więcej temu nie dam. Nie było to dobre. A mnie będzie brzusio bolał po tym odcinku. Zapach ma zerowy. Ja nie wiem, czy ja to chcę pić.
To się nadaje tylko do jedzenia.
Okej, siemanko, witam serdecznie. Z tej strony TheNeon, a dzisiaj jestem znowu, jak widzicie, stolik, co się równa z tym, że będzie test. Tak, dzisiaj testujemy napoje typu cola, o tak bym to nazwał. Typu cola, typu Pepsi, tak bym to nazwał. Więc napoje gazowane, ciemne, tak bym to nazwał ładnie. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale bez zbędnego gadania, ani do pierwszego napoju. No, proszę, mogę w końcu zdjąć. Dobra. To tak, najpierw woń. O Jezus. Takie. Ej. A mi, jeśli zdałeś to na początek, to jesteś łbem, bo to ma intensywny zapach. Bardzo intensywny zapach. Jestem na 100% pewien, co to jest, bo niestety nie braliśmy wszystkich tego samego smaku, bo nie było zwykłej. Ale dobra. Wiem, co to jest, ale nie wiem, jak to będzie smakowało, bo tego nie piłem. Ja większości tych napojów nie piję. Jedyne, co piję, to Pepsi Cola, więc no. Mam być szczery? Czy próbować udawać chociaż miłego? Powiem tak. Jeśli to jest Tymbark Cherry Cola, to jest to najobrzydliwsza cola cherry, jaką piłem. Ja ogólnie jestem fanem coli smakowej, ale to jest syf. 2 na 10. Więcej temu nie dam. Dobra, następny napój. Wiesz? Ja sobie tak zostawię, może tą maskę to mi nie ucieknie. Kurde, jak tak się, ej, autentycznie szczerze, popatrzyłem sobie tak na to, to się tak ułożyło dziwnie, co nie? I ja pierwsze, co pomyślałem, to żeś ty mi kurwa szambo nalał. <laughs> Bo moje szambo koło chałupy tak wygląda. Ale dobra, zobaczymy, co to jest.
O kurde. Strasznie słodkie. Bardzo słodkie. Jeszcze łyczka muszę, bo to kurde. Słodziutkie, fajne, przyjemne. Ej, dobra, to jest taka. Dobra, to jest takie trochę przeszkadzający cukier, ale taką mocną piątkę mogę temu dać i nawet chętnie dopiję. I stawiam, że to była cola zwykła. Tak mi się wydaje. No. To dalej. Dobra, już. Dobra. Kolejne. Zapach ma zerowy, więc to na pewno nie jest ten. Ja sobie już łyknę od razu. Jest bardziej gazowane. Ciekawe. Ej, ciekawe. Tamte dwa wcześniejsze to tak. Ten Tymbark był w ogóle nie gazowany. A tamta moja cola, co powiedziałem, że cola, to tamta cola, którą tak myślałem, że to cola, to pewnie ma trochę mniejszy gaz miało, a to ma taki fajny gaz czuć w nim. Jest delikatnie słodkie i ma taki dziwny posmak. Mi się wydaje, że to jest zero. Mi się wydaje, że to będzie Pepsi Zero. Nie wiem, ale w smaku dałbym temu czwórkę. Słabszy od tamtego, głównie ze względu na tą słodycz. Już. Już. Dobra. Już? Mogę? Okej. Dalej. A nie. Pachnie jak od rdzewiacz, czyli w sumie bez różnicy, okej. Pozdro dla kumatych. Nie szukasz. A mi szuka jakiś mrówek. Też ma dużo gazu. Jest dziwne w smaku. Mi się wydaje, że to jest też zero i to będzie cola zero, tak mi się wydaje. Ale osobiście mocne 3. Ale nic więcej. Nie przekonuje mnie ten smak. Ja tak się obawiam zawsze, że jakiś ktoś będzie jechał i se zobaczy, jak my sobie tu nagrywamy. Wiesz, gościu z maską, ja zamknięte oczy. <laughs> Randomowe przemyślenie podczas <laughs> nagrywek. Dobra. Okej. Co my tu mamy? O kurde!
A myślałem, że tamto przypominało szambo. Co to tak? Ale tak szczerze? Taki podobny wydźwięk ma pewne piwo, ale nie będę mówił jakie. Pozdrawiam. Oj. Ej! Wiecie, co jest śmieszne? To ma zapach. Ja podejrzewam, co to jest. Ja podejrzewam, co to jest. I mi się to nie podoba. Mi się to bardzo nie podoba. Straszny ma zapach. Ej, ja nie wiem, czy to... Ja tak szczerze nie wiem, czy ja to chcę pić. O! O! O cię pierun. Ej, a mi chyba w tym odcinku będziesz musiał wprowadzić minusową punktację. Ej, będąc szczerym, chyba niczego gorszego w życiu nie piłem. To jest to napój kolopodobny. To kupiliśmy w Biedrze za 3,49 za 2 litry. Widzowie, kupiliśmy napój kolopodobny za 2 litry. Macie tutaj, macie tutaj, macie tutaj, gdzieś tu będzie, jaki to jest ten napój. Będziecie mieli obrazek i przebitkę przy okazji. Ten napój kosztował 3,49 za 2 litry. I to jest na pewno on. To jest ohydne. 10 na 10. Minus 10 na 10. <laughs> Do wydechu wlej, może sejak chociaż wypije.
A mi to jest jednak geniusz, wiecie.
Już? Już? Już, dobra. Już. No, dobra. Dobra, to pijemy. To też ma zapach. Już tak popatrzyłem na niego. Ja myślałem, że mnie cwaniaczek strollował. I wlał drugi raz to samo. Ale nie. To będzie cola oryginal z Biedry. Jakie mi w ogóle jeszcze zostało? Co ja powiedziałem? W każdym bądź razie. To raczej jest cola oryginal.
Cola Original, Cola Original.
Dwa najgorsze smaki już mam za sobą, więc jest dobrze. Nie jest to minus 10 na 10, ale też nie będzie to podjazdu miało, podejrzewam, że do Pepsówy zwykłej.
Pepsówy zwykłej.
Więc ja osobiście... O, no super.
Super. Ja podejrzewam, że to będzie właśnie ta cola Original. Jest ok. Takie mocne, stabilne. Amian 3 na 10. Dobra, ja sobie to dopiję może. Witamy, pociąg w tle jak zwykle. Już? Mogę?
Zostawcie suba.
Dzięki! W każdym razie 3 na 10. Nie polecam. Ale jak nie masz od bidy, by można było wypić. Na imprezie by mogło się. Ale w sumie zapomnieliśmy o jednym. Jak już tak sobie siedzę, nie mam co robić, to widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, suba oraz lajka i komentarz. Co? Boże, ta kola wcześniejsza mi chyba siadła na łeb. Bo powiedziałem, zostawcie łapeczkę w górę, suba i lajka, co nie? A chodziło mi, zostawcie łapeczkę w górę, suba i komentarz dla zasięgu. Dziękuję widzowie serdecznie za wszystko. Macie tutaj przy okazji statystykę z ostatniego odcinka i tak jak mówiłem, 50% jeśli dobijemy, będzie odcinek specjalny. I dalej to nie jest 50%, ja wiem. A, już? No to... Dobra. Dobra, już zdjąłem trochę za wcześnie, ale no. Co? No, nie widziałem, ale no. No ale zdjąłem sobie za wcześnie, bo po prostu... Dobra. I tak więc lecimy. Wow! W końcu nie ma zapachu! <laughs> I teraz rozkmin... O kurczę. To będzie coś zero. To będzie coś zero jak nic. Tylko co? Czy Pepsi? Czy cola?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Czy cola oryginal? Nie no, żartuję. Tak dobra by nie była. To będzie cola zero. Tak mi się wydaje. Bo raczej Pepsi ma trochę inny smak. I nie jest to smak, który mi przemawia, ale nie mogę go dać niżej niż ten. Jest to piątka. Do mnie nie przemawia, rozumiem ludzi, którzy lubią ten smak. Jest piątka. To. O. Dobra. Ostatnie, tak? Ma zapach. Nie tak intensywny, ale ma.
Jezus. Trollowałeś. Już tak popatrzyłem na niego. Ja myślałem, że mnie cwaniaczek strollował. I wlał drugi raz to samo. Ale nie. Trollowałeś. Znowu czuję Tymbarka Cherry. To jest Tymbark Cherry. To jest Tymbark Cherry i się nie spieraj ze mną, bo ja czuję Tymbarka Cherry. To jest smak -2. I on strollował, dał mi dwa razy Tymbarka Cherry. Na pewno.
Na pewno.
To na dziś tyle. Macie tutaj realną listę teoretyczną. O ile nie strollował, że dał dwa razy Tymbarka Cherry. Co było gdzie. W każdym bądź razie trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć i na razie.